Tysiąca kibiców dzisiaj pod skocznią imienia Adama Małysza w Wiśle. Już powiewają flagami, transparentami. Jest pierwszy z Polaków, Piotr Żyła, dwudziestopięciolatek, stąd z Wisły. Trzymajmy kciuki, Polak już na progu. Wyszedł wysoko w powietrze. No i ładny skok, szczególnie w porównaniu z tym, co oglądaliśmy wczoraj w treningach i dzisiaj w tej serii próbnej.
I dzisiaj w serii, tak,
W serii próbnej najdalej Japończyk Watase sto trzydzieści jeden i pół, Piotr Żyła tylko sto szesnaście i pół. Serię próbną, podobnie jak i tę konkursową, rozpoczęto z platformy startowej o numerze dwadzieścia trzy. sto dwadzieścia i pół metra to odległość Piotra Żyły, minus jeden i cztery dziesiąte punktu za wiatr.
wychodzimy na prowadzenie.
I to oznacza, że Polacy wyprzedzają Czechów sto trzynaście punktów. Nota naszych reprezentantów o trzy i jedną dziesiątą punktu Polska przed Czechami. Wystarcza to Czechom, aby objąć prowadzenie na tym etapie rywalizacji. No a my czekamy już na skok Kamila Stocha.
Nie może się przestawić jeszcze Kamil na nowe skakanie w tych kombinezonach. Skacze w kratkę, oby teraz mu wyszło.
Już jest w powietrzu, chyba minimalnie spóźnił na progu, walczy teraz o odległość. No i dobrze, Kamil!
Bardzo dobry skok.
Ponad sto dwadzieścia metrów, jest chyba zadowolony, no bo po tym, co widzieliśmy tu wczoraj, a także dzisiaj w serii próbnej, mieliśmy spore obawy.
Baliśmy się troszeczkę o jego skoki.
sto dwadzieścia dwa i pół metra przy lekko tylko sprzyjającym wietrze, minus jeden i jedna dziesiąta punktu. Łukasz Kruczek na pewno odetchnął z ulgą.
Na pewno obejmiemy prowadzenie.
No, była tu wczoraj dyskusja prowadzona, czy nie powinien w miejsce Kamila Stocha Bartłomiej Kłusek wystąpić w tym konkursie drużynowym. Trenerzy zdecydowali się jednak na bardziej doświadczonego, bardziej znanego kibicom Kamila Stocha. Narciarskich. Trzykrotnie był na podium, między innymi przed tygodniem na olimpijskiej skoczni w Soczi, która no, po raz pierwszy rozegrano tam konkurs.
Tak, i dodajmy, że skacze bardzo równo. Nie ma złych skoków. Czy to na treningu?
I oby tak było teraz.
Zobaczymy.
sto sześć metrów, aby objąć prowadzenie.
Oby tak było.
Dawid Kubacki już w powietrzu, no i teraz oby jak najdalej. Bardzo ładny skok, ponad sto dwadzieścia metrów.
Bardzo dobry skok.
A zatem na pewno Polacy będą teraz liderem, sto dwadzieścia trzy i pół. Ten wiatr z tyłu nieco zelżał na niemal bezwietrzne warunki, tylko plus sześć dziesiątych punktu.
Tak, ale oczywiście wyjdziemy na prowadzenie.
trzysta czterdzieści dziewięć i osiem dziesiątych punktu.
I o trzydzieści jeden i cztery wyprzedzamy reprezentację Czech.
W niesprzyjającym wietrze plus trzy i trzy dziesiąte punktu. Czesi oczywiście obejmują prowadzenie, a teraz jest już Zakopiańczyk, dwudziestojednoletni Maciej Kot. Polak już na rozbiegu. No oczywiście powinniśmy objąć prowadzenie, ale oby skoczył jak najlepiej. Jesteśmy na trzecim miejscu i co będzie dalej? Maciej Kot walczy o odległość, piękny skok!
Bardzo dobry skok.
Ponad sto dwadzieścia pięć metrów.
Bardzo dobry skok.
Brawa dla Maćka.
Najdalszy skok w tej serii zawodników sto dwadzieścia pięć metrów, więc na pewno wyjdziemy na prowadzenie i zwiększymy przewagę nad Czechami.
A zwróćmy jeszcze uwagę, że Maciek skakał w najbardziej niekorzystnych warunkach. Plus cztery i sześć dziesiątych punktu to oznacza wiatr w plecy ponad pół metra na sekundę.
Nie wypada mi tak syna chwalić, ale jestem bardzo zadowolony.
czterysta siedemdziesiąt siedem i dziewięć dziesiątych punktu. Wyprzedzamy Czechów o prawie pięćdziesiąt punktów.
Maciej Kot na pewno ma powody do zadowolenia. Maciek, e, no można powiedzieć, że o, o ile początek był niezły, to teraz z każdą kolejną e, serią sk- skaczących zawodników wspinacie się do góry.
Tak, w sumie nasze skoki były dobre, myślę, że całej czwórki. I dały dobre miejsce. Drugie miejsce po pierwszej serii jest na pewno bardzo dobre i no, w drugiej serii będziemy walczyć. Myślę, że jeżeli każdy skoczy normalnie, tak, na tą chwilę potrafi, najlepiej będzie dobrze i, i to widać, że ze skok na skok skaczemy tutaj coraz lepiej.
Troszkę się martwię o te warunki, bo do tej pory były bardzo fajne do skakania, a teraz e, troszkę się psuje pogoda, zaczął padać deszcz.
Znaczy najważniejsze, żeby wiatr nie przeszkadzał, także ten deszcz na razie jest bardzo lekki, także on nie przeszkadza. Szczerze mówię, szczerze mówiąc wolę deszcz niż wiatr, także deszcz mi nie przeszkadza.
Dziękuję bardzo, to życzę powodzenia w dalszych skokach. Tyle Maciej Kot.